Nie było przypadkiem.
Zmienił lewego obrońcę. Chwaliliśmy Sergio Sancheza za aktywność w ofensywie, ale jeśli Villarreal atakował groźnie, to raczej właśnie swoją lewą stroną, czyli tą pilnowaną przez Sergio Sancheza. Może jego należało zdjąć z boiska. Adriano mógłby równie dobrze prawą stroną atakować.
Dobra piłka i gol! 61. minuta, błyskawiczna odpowiedź. Luis Fabiano dziś też jest w znakomitej dyspozycji.
Ależ Adriano mu kapitalnie dograł piłkę. Dwie takie centry właśnie od bocznych obrońców, Sergio Sancheza i Adriano. Centry miękkie, centry mające dotrzeć dokładnie w dany punkt. Przyniosły rezultat. Luis Fabiano z takich zagrań potrafi korzystać.
Nie ma spalonego, idealnie w linii ustawiony z obrońcami Villarreal. Brazylijski napastnik Sewilli i fenomenalne uderzenie głową. To trzeba umieć. To bardzo trudno jest zrobić przypadkowo.
Tego nie da się zrobić przypadkowo. Najwyższy kunszt Luisa Fabiano ujawniony właśnie w tej akcji.
Brazylijczycy Adriano i Luis Fabiano po tej akcji dają znowu nadzieję na 3 punkty drużynie Manuela Jimeneza.
Najlepszy z możliwych sposobów Luis Fabiano potwierdza prawdziwość słów wywołany do tablicy tą.